On jest drogą, prawdą, życiem, Jezus Panem
Gruby ma imię.
Mam nadzieję, że Marcin zrobi to, co mówiłem. To jest taki wielki.
Jak dobrze bym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, ramiona twoje się Madonno, czarna Madonno, jak dobrze bym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno,
Wolniej, bo grupa za wami została.
Twoje się skryć. Jest zakątek na tej ziemi, każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na niej cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić się. Słowa Madonno, czarna Madonno, jak dobrze bym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, ramiona twoje się skryć. Czarna Madonno, jak dobrze
Za, zawsze wchodziliśmy tutaj. Tylko jest remont.
I co, Maryśka, dotarliśmy.
Dotarliśmy.
Zytka, dotarliśmy. Ewonia, nogi bolą?
Już nie.
Nie. Emilka, nogi bolą?
Nie bolą.
Nie. O! Co tu jeszcze jest? Marta, jak tam? Jak się szło?
Bardzo dobrze. Dobrze się szło. Czasami ze łzami, czasami ze śmiechem.
Ale szczęśliwa.
Ale szczęśliwie.
A Hania co nam powie? Haniu, szczęśliwa?
Boję się skryć. Czarna Madonno, jak dobrze bym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno.
O.